Hello, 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 kochani, jest druga dwadzieścia dwa, a redaktor Krecik jest trzeźwy. Dzisiaj polecam wam pub Westside, kochani, żeby nie było. Od północy piję to. Za wasze zdrówko! Jestem na Starym Mieście w Elblągu od godziny, e, słuchajcie, e, gdzieś tak w pół do dziesiątej. Wypiłem trzy Red Bulle, dostałem takiego powera, słuchajcie. To jest piękne, jak można się świetnie bawić między ludźmi na trzeźwo. Naprawdę, ja wam polecam. Nie to, żeby wyjść z skrajności w skrajność, ale słuchajcie, ale to jest mega piękne, nie? W ogóle się bardzo cieszę z tego powodu. Nawet dzisiaj piosenkę jedną ułożyłem, słuchajcie. Eee, zrobię tak, żebyście widzieli sufit, tak? I wam zaśpiewam. Kiedy czujesz w sobie blues, żaden wirus ci nie straszny. Kiedy czujesz w sobie blues, dookoła tańczą gwiazdy. Kiedy czujesz w sobie blues, nikt ciebie nie pobije. Kiedy czujesz w sobie blues, każdy z, z tobą sernik pije. Sernik, czyli szoty, czyli króciutkie kieliszeczki. Malutkie kieliszeczki, tak kochani? No właśnie. Więc powiem wam, że jestem z tego mega happy. Obiecałem sobie, że na jakiś czas przestaję pić, bo trochę przeginałem. Tak, oczywiście, święty nie jestem, nie byłem, nie będę, bo no nie, nie, nie lubię, jak ktoś popada z skrajności w skrajność, czyli nie piję i latam sobie po jakichś świętych miejscach, okej, lubię miejsca sakralne, wszystko pięknie, ładnie, ale no nie, nie będę teraz leżał krzyżem, bo jestem nagle święty, jak ty się zachowujesz? O nie, kochani, to nie w moim stylu. Więc słyszycie, jak to jest pięknie? Jest cudownie po prostu, mówię wam. Wszyscy szczęśliwi, zadowoleni i można tak, pełna kultura i to uwielbiam w miejscach, po których chodzę i naprawdę to jest mega. Mam taką namiastkę tutaj, wiecie, pubu Moni. Moni, gorąco cię pozdrawiam, ciebie, Adrianę Bosman, wszystkich przyjaciół, Crazy Tommy, moją rodzinę, moją kuzynkę Marlenkę. W ogóle powiem wam, że jest mega, nie? E, uwielbiam takie miejsca. Oczywiście ja nie mogę wam ręczyć, co będzie się działo, jak przyjdziecie, bo to kwestia, to zależy od wielu czynników, ale nie o tym dzisiaj, tak? Od nastawienia barmana, od nastawienia klientów. E, adrenalina robi swoje, energetyka robi swoje, tak? Generalnie, więc to jest mega po prostu, co tu się dzieje. Mamy ciekawe rozkminki typu, co, od czego powinien człowiek zacząć, kiedy y, chce się wziąć za jakiś zawód. Tak, i ja doszedłem do wniosku, że przede wszystkim powinien człowiek na pewno e, rzeczywiście zacząć od sprzątania. Jak będziesz w tym profesjonalistą, może zacząć dalej. To jest podstawa, rzeczywiście, która dużo uczy. Następnie e, chciałem się nauczyć szpachlować. <laughs> To może być mega, co? Ślepy szpachluje? O, mówię wam, naprawdę po prostu jest normalnie mega, mega, mega. No, no dobra, co?
A, myślałem, że to jest, ale nie, dobra. E, więc na tyle dzisiaj. Jak coś, to zapraszamy na Stare Miasto, do Westside Pubu, bo jest, co mam powiedzieć, ktoś mi zaraz napisze, ile razy można mówić mega, bo jest mega, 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 mega po prostu moc, mega ogień, mega, no. <laughs> Kochani, ja was pozdrawiam. Człowiek, który dzisiaj ma takiego powera, że po prostu normalnie tworzę muzykę, tworzę wiersze, w ogóle tak. Przypomniał mi się mój wiersz z liceum, który kiedyś tworzyłem, e, o Dobermanie, ale o tym innym razem. Na dzisiaj chyba starczy w takim razie. Leci hip-hop sobie w tle. Także dzisiaj byłem w takim też rock pubie e, pod nazwą Highlander, potem wylądowałem w Czarnym Kocie, gdzie leci fajna też muzyczka spokojna e, i tutaj teraz leci sobie taki hip-hop, ale no ludzie przychodzą naprawdę mega, mega z kasą. I to jest najpiękniejsze, tak trzymajmy. Ach, aż marzy mi się, żeby otworzyć własny pub, nawet mam już nazwę i wiem, co będzie zamiast krzeseł. <laughs> Marzy mi się to, powiem wam szczerze, ale na wszystko czas i pora. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży w moim życiu, więc ja was gorąco pozdrawiam. Spokojnego dnia, popołudnia, wieczorku, no i do kontaktu w następnych filmikach, o, i w którym w jednym z nich opowiem wam, dlaczego skończyłem na razie z alkoholem, bo los tak chciał, prosiłem już go, żeby, żebym przestał pić, bo już piłem i płakałem, tak, bo wpadłem w alkoholizm i teraz się bawię super ekstra. Tak, tak, ta blizna tutaj, jeżeli widzicie, to jest właśnie wynik właśnie pijanego krecika kozaka. Tak, który sobie z laseczki właśnie yy, szedł do taksóweczki i skończyło się, jak się skończyło. Ręka przez tydzień obolała, tramal się brało, a jak się skończyło branie tramalu? Oj, opowiem to właśnie w drugim filmiku, który nazwę poniżej, najwyżej dam wam w komentarzu jego tytuł, tak? Generalnie. Ale to jest piękne, żeby być nawet dobrym terapeutą czy psychologiem, trzeba od podszewki samemu poznać pewne rzeczy. Oj, trzeba tak, naprawdę. Pozdrawiam was serdecznie i miłego życzę. Pa, pa, pa!
Zatrzymaj nagrywanie.